Witam, a tu GemBird883 i zapraszam was na 14. odcinek przygód z Minecraft. Dobra. Długo odcinków nie było. Tak, i powiem dlaczego, tak jak zawsze. Nie miałem czasu i po prostu dużo miałem do roboty. Wtedy, kiedy chciałem grać, to chciałem zagrać Black and White'a lub po prostu Minecrafta, ale tylko że na serwie. I nie chciałem po prostu nagrywać, bo już byłem zmęczony. No. Ale teraz już, nie wiem, postaram się nagrywać chociaż. Słyszycie, że mam grypę. Grypkę, sorry. Już trochę, nie wiem, mutację mam chyba, czy coś takiego. <clears throat> No. I sobie tak myślałem, myślałem. I nie będę chyba budował domu w kurze. Dlaczego? What the fuck? Nie wiem, jakoś mi tak nie chcę po prostu. Tu mogę zrobić u góry dom, albo na dole. Albo tu u góry. Tu jest jaskinia. No niby jaskinia. Kujdewa. Gdzieś mam takie lagi. Ej. Jak widzicie, tu ma więcej do wyboru. Tu o. Ale nic na to nie poradzę. Tin. Co nie, tak będę musiał mieć. A, i gram na teksturpaku faj coś tam. Na tym, co Magic nagrywa. Czyli po prostu lepsza jakość tego normalnego teksturpaka. No kuźde. Wkurzę się zaraz na to. No. To są do wyboru. Albo w górze, albo na górze, albo na dole. To na dole. To pójdę na dół. Aucie. Dobra. Uj. Pff, nie trafiłem jeszcze. Dobra. I teraz postaram się nagrywać takie poważniejsze odcinki, a nie takie, że po prostu sobie jak małe dziecko na przykład coś akcentuję, tylko po prostu gadam jak normalny człowiek do normalnego człowieka.
Dobra. Tu by się przydało jakoś, nie wiem co. Tu może wyrównam, albo tu zbuduję. No tu mogę zbudować. Tam będę miał kopalnię. Tu mogę mieć gdzieś farmę koło tego. A tam nie wiem, co się zrobi. A to by się przydało wyrównać. Dobra. Chyba mówiłem o Black and White. Dlaczego Black and... Nie wiem, że po prostu chcę grać Black and White. Może będę nagrywał z Black and White'a, choć nie jestem pewien, bo dużo mam tych serii. Może jak skończę Skyblocka, to wtedy nagram Black and White'a. Black and White'a jestem dopiero w trakcie przechodzenia. Jestem na ostatniej wyspie, w której to zawalczę z Nemezisem. Ale na razie nic nie mówię. Dobra. Tu trzeba wykopać. Będzie to nieduży domek. Będę tu skromnie żył. Tu. I właśnie zatytułowałem te odcinki, które teraz się będą pojawiały, w poszukiwaniu szczęścia, chyba coś takiego. Nie, poszukiwać szczęścia. Coś takiego. Okej. Jakąś taką oryginalną nazwę wymyślę. Nie żaden wpis podróżnika, ani kroniki podróżnika. Tylko po prostu poszukiwacz szczęścia. Tu coś jest, to jest kopalnia. Znaczy jaskinia, kopalnia, kurwa. Dobra. Mam dużo. Tu mam tego. Siekiera. Nie ma siekiery. Bu. Nie chcę mieć siekierę. Gdzie by to położyć workbencha? Tu się położy. Dobra, teraz w trakcie robienia tego odcinka... Jeden kabel mi zabrakło. W trakcie robienia tego odcinka wrzucam odcinek 12. Nie. Nie, kurde. Wrzucam odcinek 12.
13. odcinek. Fuck, nie chciałem kilofa. 13 odcinek. Kuźde, wysłać nie mogę. 13 odcinek teraz przetwarzam. A 14 odcinek nagrywam. Takie dzisiaj rozkojarzony jest. Bo walczyłem praktycznie godzinę z długopisem i kartką. Opisałem referat. A to masakra jest. Tu. No fuck, rąbane lagi. Grać się nie da. Nie wiem, wcześniej nie miałem takich lagów. A i gram na Optifine HD. Czy mogę sobie przybliżać, jak chcę. I po prostu jest więcej ustawień tutaj. Tutaj o. Nie mam ustawione, żeby szło jak najszybciej, ale coś mnie dalej nie przekonowuje. Nie przekonuje. Nie przekonuje. Dobra, nieważne. Tam nic ciekawego nie ma. Trochę drzew trzeba pościnać. Żebym powieszał dżunglowe drzewo z normalnym i z deskami, to się zrobi jakiś fajny domek. To są jakieś drzewa tam. Jest jedno drzewo. <clears throat> Okej. Tam jeszcze będę zapierdalał. Okej. No. What the fuck. Dobra, już. Go, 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 Power Rangers. Tu się łóżko postawi. <clears throat> Kurde, głupie gardło. I sorry, jak będzie mi słabo słychać, ale po prostu z tym gardłem nie wiem, co ja mam. I ciężko będzie. 2, 3, 4.
No, czemu się czasem podwójnie wstawia klocek? Ja tego nie lubię. No i taki mały, skromny domek. Na razie będzie jedno pięterko. Później może dobuduję. A to będę musiał rozwalić zupełnie dach. Kurde. A dobra to. Tu, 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 tu. Dirt. Okej. To. Tak, tak. Kurde, i co ja mam teraz gadać? Teraz jest cicho i co? No i spać. Noc jest. No. Ej, sorry, jak słyszycie jakiś brzdęk czy coś takiego. Bo uderzyłem mikrofon przez przypadek, ale to musicie mi wybaczyć. Okej. To jest taki plan domku już zrobiony. 2, 5. Tu jest też 5. Dobra. No. Tak więc to będzie. Dopóki się nie osiedlę, nie zrobię tego wszystkiego. Nie. Dopóki tutaj nie udomowię się, to znaczy, że dopóki się nie nie, jak się już udomowię, to znaczy fuck. A jeszcze korzystam z Inventory Tweaks, jakoś tak. Jeżeli się nie udomowię, to nie skończę wpis, nie. Poszukiwacz szczęścia. No, tak więc muszę się najpierw w domu skończyć.
Znowu podwójnie mi się klocek postawił. Okej, tu mam dżunglowe drzewko. He? What the fuck? What the fuck? A tak, dobra. Już wiem. Więc tak będzie. Później tak. To się rozwali. Tu będzie okno, ale nie wiem na co. Tak. Tak. Okej. Fuck, nie to. Nie tu, znaczy. <clears throat> Okej. Tak więc... Gdzie moje drzwi? Drzwi mi ukradli. Zostawiłem w domku na drzewie. No, wcale nie taki mały domek. Dosyć większy jest. Dobra. Co tam robił kilof? Trochę dziwne. To będzie moja mini kopalnia. Dobra. Piecykowa. Piecyk znaczy. Zaczynam kręcić wyrazy. Okej, łopata i piasek. Jakoś dziwnie ten piasek ścinam, ale niech już będzie. Okej. Okay. To jest potrzebne 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 42, 46, 40, 50. 50 podzielić na 6. Kuś defa, nie będę liczył.
To, tu, dobra. Dopóki nie zrobisz okien, to nie skończę odcinka. Trudne ma zadanie przed sobą, ale dobra. Przydałoby się dach zrobić. Nie, wiem, z czego będzie podłoga. Świnia. Z kobla. No. Żmudna praca, kopać kobel. Dobra, teraz mam nadzieję, że będę częściej nagrywał te odcinki. To już masakrycznie długo nie nagrywałem. I tak więc tak, teraz takie informacje. Które serie nagrywam, które nie. Bo często się nie pojawiają niektóre serie. Nagrywam na razie tylko Skyblock z przygody z Minecraft sezonem drugim, czyli ten tutaj, co teraz nagrywam. Tylko to na razie nagrywam. Minecraft Historię nie, bo wymyślam fabułę. To tam jeszcze ma było. Minecraft. Zapomniałem. Jeszcze jakie serie nagrywałem. No. Czemu to jest przerwane? Bo... No już mówiłem dlaczego. <clears throat> Okej, 16 szybek. Będę robił z takich, a nie z normalnych, bo z normalnych za dużo pracy. No nie. Znowu podwójnie. Tu będą drzwi. Okej. I 4. Jeszcze trochę. Dobra. Okej. Kurde, nic nie gadam, no. Fuck. Teraz się pewnie nudzicie. No bo co ja mam gadać o czym? Już się wygadałem. Tak więc nie ma za bardzo o czym. To jakaś kopalnia jest. Chodźmy sprawdzić. Ile węgla? Spoko. Ja to na później zostawię.
Dobra. Jak już będzie robić się noc, to znaczy, że chyba 20 minut minęło. Bo chyba dzień trwa 10 dni. 10 minut. Dzień trwa 10 dni. No spoko. Pa, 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 pa. Okej, czyli ostatnie 4. Tu już mogę kopać moją podłogę. Okej. Znowu cisza. I co ja mam robić? Co mam gadać? Nie wiem. Ja już wszystko sobie wygadałem na początku, w środku i na końcu. I teraz nie mam o czym gadać. Bym chyba musiał sobie pisać na kartę, o czym będę miał gadać. Okej, szybko postawię podłogę i już kończymy odcinek. I tu na tej teksturce mi się podoba ten cobblestone. Naprawdę świetna teksturka cobblestone. Dobra. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, postawiłem podłogę. Tak więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. I no. I proszę o pozytywny komentarz. Narka.